Nazywam się Mateusz Sobota, od jedenastu lat pracuję w budownictwie. Obecnie pracuję w firmie KALM. Zajmuję się suchą zabudową gipsową, podwieszanymi sufitami, jak i gładziami. Nasza firma wykonuje pracę dla bardzo wymagających klientów, dlatego też ciągle dobieramy materiały, które spełnią nasze i klienta oczekiwania. Dostałem do wypróbowania gips szpachlowy Start, który dzisiaj przetestujemy. Fajne jest to, że jest w foliowym opakowaniu. Są dużo trwalsze. Zawsze możemy zawinąć i zostanie na później. I spróbujemy ją wymieszać ręcznie. Zobaczymy, jak się zachowa. Każdą masę możemy wymieszać mechanicznie. W końcu się podda. Gips szpachlowy Start bardzo fajnie łączy się z wodą. Nie powstają grudki. Porównując inne masy, które są na rynku, uważam, że jeżeli chodzi o mieszanie, jest bardzo dobra, plastyczna. I zobaczymy, jak okaże się w praktyce, w pracy. Masę szpachlową głównie stosuję do wypełnień między kartonowo-gipsowych, ale też używam jej do ustawiania narożników. Masa jest bardzo plastyczna. Mogę powiedzieć potocznie, zachowuje się jak masełko. Wypełnia wszystkie szczeliny, nierówności. Poprzez to zaoszczędzimy na białym gipsie. Proszę spojrzeć bez fizeliny, jak się ładnie układa. Za chwilę wtopimy fizelinę. Masa naprawdę zachowuje się dobrze, nie wałkuje się. Widać już, jak dosycha. Musimy się owijać. Możemy tego samego dnia spokojnie położyć drugą warstwę gipsu finiszowego. Przeczytałem, że stosujemy ten gips do trzech milimetrów, ale zaryzykowałem i przetestowałem go na grubości około trzydziestu milimetrów. Jak widzimy, dzisiaj wyschło, nie jest popękane, nie tworzą się pęcherzyki. Mamy gwarancję, że nam nie spęka, ponieważ ma mało, mały skurcz. Tynkarzowi się nie udało do końca zatynkować lampki. Zostało mi trochę gipsu. I już wszystko przygotowuję pod finisza. Starta również zastosowałem na tynk cementowo-wapienny. Jak widać, doskonale sobie poradził. Ta ściana była bardzo źle wykonana. Nałożyłem starta bardzo grubo, co zaskoczyło mnie. Nie robią mi się żadne zasinienia. Jest idealnie wyschnięta, jest wszędzie sucha. Nadaje się pod finisza.